cztery tysiące pięćset złotych za monetę pięć groszy dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tak, tak. Dzieje się już moneta, która wyszła końcem listopada, a już pobudza zmysły i podgrzewa emocje na aukcjach. Całkiem niedawno nagrywałem film o tej monecie, a już dostałem zdjęcia od Was, że wyłowiliście ją z obiegu. Spójrzmy, zdjęcie od pana Pawła, województwo mazowieckie. Wydana moneta w sklepie. Słuchajcie, jeżeli będziecie mieć monety w sklepie wydane gdziekolwiek, piszcie w komentarzach, jakie województwo i gdzie tą monetę zdobyliście. Dolny Śląsk, Śląsk, sklep Kaufland od pana Kamila. Tutaj proszę, moneta wyłowiona. Pan Artur ma już cały woreczek, wysłał mi niedawno zdjęcie. Kto wyłowi z obiegu, proszę o komentarz. Oczywiście cały woreczek rozumiem, że pochodzi z licytacji bądź aukcji. No albo ktoś może ma chody w jakimś instytucji typu Kaufland, Poczta Polska, bo tam najczęściej widywane są woreczki całe i tam na pewno szybko będzie można zdobyć tą monetę. Słuchajcie, co ja Wam na to powiem. Moneta pięć groszy dwa tysiące dwadzieścia dwa powinna mieć niski nakład. Jest to, zawsze to była norma, ale niekoniecznie. Nakład, świadomość jest wysoka, słuchajcie, ludzi, że tych monet zachowa się bardzo dużo, jest bardzo prawdopodobne. Więc nie ma sensu aż tak licytować i przepłacać, ponieważ tych monet zachowa się w woreczkach bardzo dużo i może ona nigdy nie mieć wysokiej ceny w przyszłości. cztery tysiące pięćset złotych za pięćdziesiąt saszetek, co daje? W saszetce jest sto sztuk, pięćdziesiąt saszetek w parciaku, czyli pięć tysięcy sztuk tej monety kupiła jedna tylko osoba. Sprzedane to wy-, wychodzi dziewięćdziesiąt złotych za saszetkę i dziewięćdziesiąt groszy za sztukę. Ile takich parciaków się zachowa? No to sami pomyślcie, pięć tysięcy sztuk w jednym parciaku, czy mamy tylu kolekcjonerów. Moneta może być rzadka, ale cena będzie prawdopodobnie niska, długo się utrzymywać z powodu dużej ilości monet zachowanych w woreczkach. Jeżeli macie inne zdanie na ten temat, piszcie mi w komentarzach, bardzo chętnie wysłucham i poczytam, co mi piszecie. To była szybka relacja, dziękuję i do następnego. Hej!